Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego dnia ze wspomnieniami kogoś innego. Przerażające, prawda? Ale to dopiero początek. Evelyn budzi się w obcym pokoju, a jej umysł wypełniają obrazy, których nigdy wcześniej nie widziała. Urodziny małego chłopca w parku, pierwszy pocałunek w deszczu, mroczna uliczka pełna cieni. Wszystkie te wspomnienia należą do kogoś innego. Bez mapy czy wskazówek, kierowana tylko obcymi wspomnieniami, bezbłędnie porusza się po nieznanym mieście, jakby mieszkała tu całe życie. W małej kawiarni spotyka mężczyznę, który uśmiecha się, jakby na nią czekał. To on stoi za wszystkim. Zaprojektował jej nowe wspomnienia, wymazując jej prawdziwą przeszłość. Teraz Evelyn musi zdecydować, czy przyjąć nową tożsamość, czy walczyć o odzyskanie swojego prawdziwego ja, zanim jej oryginalne wspomnienia znikną na zawsze. A ty, które wspomnienia uznałbyś za prawdziwe?